Listen up. I know it's 6 in the morning and you're not fully awake, but focus.
Słuchajcie panowie, wiem, że jest 6 rano i jeszcze się nie obudziliście, ale skupcie się.
At the beginning, Wielkopolska.
Na początek Wielkopolska. Dave, to twoje zadanie.
Dave, it's your job. Check all the investments.
Skontrolujesz wszystkie inwestycje.
According to what they've sent us, they managed to do 1,899 in 5 years.
Według tego, co nam przysłali, udało się zrobić ich aż 1899 w ciągu 5 lat.
It's hard to believe, but there is a documentation that covers them all.
Trudno w to uwierzyć, ale w papierach wszystko jest ok.
Check them, one after another.
Sprawdź każdą po kolei.
This is an unusual inspection.
To jest niestandardowa kontrola.
No one on their side will help or bring you a cup of coffee.
Nikt na miejscu ci nie pomoże ani nie zaparzy ci kawy.
There is a large diversity of projects, from road and railway projects to those that cover education and finance.
Jest duże zróżnicowanie, projekty drogowe, kolejowe, edukacyjne, aż do finansowych.
The total sum of money from our fund so far amounted to nearly 5 billion.
Suma dofinansowania z WRPO jak do tej pory wyniosła blisko 5 miliardów złotych.
I need this report from you on Thursday at 7 p.m.
Twój raport potrzebuję na czwartek na 19.
We need to make sure before the meeting that everything is as it's written in their reports.
Musimy się upewnić, czy rzeczywiście zmienili wszystko tak, jak napisali w sprawozdaniach.
Zmieniamy Wielkopolskę.
Wielkopolski Regionalny Program Operacyjny.